Cześć wszystkim! Dzisiaj nagrywamy bardzo specjalny filmik i jest z nami tutaj Majucha.
Cześć!
Majucha.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No, <laughs> dokładnie. Więc tutaj będzie też okienko na koniec, na początek, żebyście mogli wejść na kanał Majki. I też nagrałyśmy drugi filmik, bardzo, bardzo fajny na jej kanał, więc zaglądajcie.
U mnie na kanale. Przegrałam, to już mogę zaspoilerować, nie? Bo...
Chcę wam powiedzieć coś więcej na temat obozów młodzieżowych, na których będziemy i będziecie mogli z nami pojechać na obóz do Bułgarii.
Do Bułgarii, do Złotych Piasków, do hotelu Magnolia, który jest naprawdę bardzo, bardzo ładnym hotelem, są ładne pokoje i wszystko jest naprawdę sztosik.
Tak. Do hotelu Magnolia.
<laughs>
<laughs> Sztosik pomysł.
Sztosik pomysł, naprawdę, polecam.
Więc jeśli nie macie jakichś jeszcze planów na wakacje, nie wiecie, jak chcecie je spędzić, to może chcielibyście wjechać właśnie z nami. My będziemy praktycznie przez całe 9 dni, będziecie mogli normalnie z nami pobyć, przebywać, iść na plażę, iść na imprezę i pobawić się wspólnie.
Tak, bo niektórzy myślą, że te obozy polegają na czymś takim, że po prostu youtuber jedzie i potem, że tak powiem, znika i go nie ma, ale no nie, właśnie te obozy są po to, żebyśmy, my tak naprawdę jesteśmy dla was na tym obozie, żeby spędzić z wami czas, porozmawiać i zawsze wam w czymś pomagać, wspierać was i zapewnić wam naprawdę fajną zabawę.
Dokładnie. Tak więc, co jeszcze możemy powiedzieć, to obóz, na który my wyjeżdżamy, jest 25 czerwca, czyli zaraz po zakończeniu roku. Wszystkie informacje będziecie mieć też na dole. My jedziemy właśnie z biurem podróży fanklub obozymłodzieżowe.pl. I jeszcze pamiętajcie, że jeśli ktoś z Was się zdecyduje jechać właśnie z nami na obóz, to na dole w opisie podam Wam kod na minus 2% z tego całego wyjazdu.
Żywe.pl kod.
Troszeczkę, wiecie, zaoszczędzicie sobie pieniążków. A przy okazji my będziemy wiedzieć, kto konkretnie z nami jedzie, czyli czy ktoś z naszych widzów w ogóle zdecydował się jechać z nami na obozy.
Dokładnie, ponieważ wygenerujemy dwa kody, jeden będzie Adrianny, a drugi będzie mój. I generalnie potem, po wpisywaniu tych kodów, jak już będziecie zamawiali obozy, po prostu będziemy widzieli, kto jest konkretnie od nas, kogo będziemy widzieli, ile tak naprawdę was będzie, czego mamy się spodziewać. No i poza tym także możecie sobie zaoszczędzić pieniądze i to polega mniej więcej na tym, że jak już zdecydujecie się na obóz, to potem macie taką rubryczkę z kodem promujesz, zyskujesz i tam jest właśnie miejsce na wklejenie tego kodu.
Jeszcze coś chciałam powiedzieć, to jest ogólnie 10 miejsc na konkretnie nasz obóz, ale też jeśli już zabraknie miejsc, to możecie wybrać sobie inny hotel, też na Złotych Piaskach i pewnie będziemy się gdzieś widzieć na plaży, jakieś spotkania będziemy robić, albo konkretnie na Złotych Piaskach, jeśli zabraknie miejsc, to możecie nas znaleźć, więc 25, jesteśmy 9 dni tam, jedziemy, więc zapraszamy Was.
No i oczywiście dokładne informacje, wszystkie hotel, termin i te wszystkie kody będziecie mieli oczywiście na dole w opisie, jak zawsze.
Więc możemy zacząć nasz nowy challenge. I challenge nazywa się What's on my face i polega na tym, że zakładamy drugiej osobie opaskę na oczy, a druga...
Ja jestem beznadziejna w challenge'ach, więc wiesz, to wnioskuję po wcześniejszym filmie, więc ja już się zaczynam bać po prostu.
I coś czuję, że chyba przegram znowu w tym filmiku.
Ale nie może być inaczej.
To jasne.
I polega to na tym, że ja na przykład Majce zawiązuję oczy i mam, powiedzmy, trzy rzeczy, które przykładam jej do twarzy i ona musi zgadnąć, co to jest. Tak.
Super, super pomysł. Sztosik, sztosik challenge, naprawdę. Rewelacja. Dobrze. To kto zaczyna?
Ja zaczynam pierwsza, bo tak. Bo ty zaczynałaś na poprzednim filmie, to teraz ja zacznę.
Czyli, że ja ci zasłaniam oczy?
Tak, ty mi zasłaniasz oczy i...
Dobra. To wrócimy do was, jak zasłonię Adzie oczy. Ha! Teleportacja! Ale ty nie oszukuj, tylko mi powiedz, czy ty będziesz widzieć to, czy nie będziesz nic widzieć. Oj, sorry!
Ała!
Widzisz coś, czy nie widzisz niczego?
No nie, mam zamknięte oczy przecież. No.
A jak oszukujesz, to cię znajdę. Teraz tak, ja tutaj, prawda, już się przygotowuję. Tu mam, prawda, trzy rzeczy za moment. Która to miała być rzecz? Nie, tak, wiem już, nieważne.
Operować tutaj na policzkach.
Ale to nie muszą być małe rzeczy, prawda?
Nie no, mogą być duże, no cokolwiek.
Mogą być duże?
No.
Dobra. To ja najpierw pokażę moje trzy rzeczy do obiektywu, pozwolisz? Super, to jest coś takiego. Druga rzecz jest taka, troszkę prześwietlona, ale to nieważne. I trzecia rzecz jest taka.
Ja się boję.
Pierwsza rzecz, jak mam ci to przyłożyć?
No po prostu przykładasz mi to do policzka.
Spokojnie, ty, wyluzuj, ty.
Zobaczymy, jak ty będziesz miała.
Spokojnie. No.
No i tak mi musisz macać to o twarz, no. Ale tak z każdej strony.
Ty, poniosło mnie troszeczkę, ale to taka chęć zemsty. No, coś ci nie wyszło.
No co ty?
No, do góry! Ha, do góry! Dobra. Czekaj. Ja cię wyostrzę jeszcze ci... Trochę, weź się troszkę w tą stronkę jeszcze przesuń. O. Wyżej, wyżej, do góry! Do pana góry!
Tak.
I jeszcze raz ci przykładam. Podpowiem ci, że tego się do włosów używa.
No to jest gumka.
Jaka?
Taka frotka.
No na wy to się nazywa, tak profesjonalniej.
A to jest taka duża, tak? Do koka?
Duża, no, do koka. Czyli tak zwany
Wałek?
wypełniacz, kuźwa, ty ciole, ty.
<laughs> Wypełnia. Nie używam takich rzeczy.
Ja nie wiem, czy ja mam ci to zaraz zaliczyć, czy nie zaliczyć.
No dobra, pół na pół.
Dobra.
No, pół punkta.
Uważaj, druga rzecz. <laughs> Jakie to jest uczucie teraz mi powiedz? Tu ma podstawkę. O. Takie jest specyficzne. Co ty w ogóle za challenge wziąłeś? Jak ja mam ci to na przykład, jak ty wszystko masz zasłonięte?
To jest świeca jakaś?
Nie.
Jakiś krem?
Nie.
Coś w słoiczku.
Nie.
Czy jestem brudna?
Nie. A, jak się coś kurde. Czujesz zapach?
Jakiś balsam do ust?
Nie. Jest duże. Takie jakby porcelanowe.
Ja <laughs> nie wiem, jak ja mam mi to inaczej wytłumaczyć. Nie wiesz, co to jest?
Nie.
Dobra. Pokażę ci na końcu ostatnia rzecz.
Nie wiem, co to jest, no.
Podajesz się?
No.
Aparat i kominek do zapalania wosków.
<laughs> No nie zgadłabym.
Tak smakuje wygrana, proszę państwa. O Jezus Maria! Pewnie weźmie coś, żebym kuźwa przegrała, jestem przekonana o tym. Czy to się kameruje?
Spokojnie.
Tylko wiesz mnie, trochę mnie uprzeć. Co to jest? Czekaj. Na szyję?
Nie, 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 odkrywam ci włoski tutaj, żeby nie przeszkadzać.
Miało być miał... To jest smok, ale to możemy...
Dobrze. To była moja ręka dopiero.
A możemy substancji używać?
No.
To tego mi już nie powiedziałaś!
<laughs> Możesz mi zrobić jeszcze jeden, jak chcesz.
No.
Pewnie będziesz mi chciała, potem co ja ci zrobię. Dobra, zaczynamy, dobra?
Mokre to jest?
Nie.
Co to kuźwa jest?
Nosisz to też.
Noszę? Okulary?
No.
Pff, ale to w ogóle to jest straszne, wiesz dlaczego? Bo ty możesz mi przykładać i odbijać kształty, ale ty tego kuźwa nie czujesz w ogóle.
No właśnie.
Debilny challenge.
<laughs> No to jest debilny challenge. Uwaga.
Sztosik pomysł zada, że challenge... O Jezu! Jakie zimne wymyśliła! Co to było? Ale najgorsze, nie mogę tego dotknąć ręką.
Nie, takie podłużne jest, wiesz? Lubisz to.
Nie mam pojęcia, co to jest. Czekaj, daj mi jeszcze szansę. Co to? Jakąś podpowiedź mi jeszcze daj, no.
No na przykład to się je.
To się je... Ogórek.
Tak. <laughs> Dobra.
Lubisz to. Ogórek.
No, i ostatnia rzecz. Uwaga.
No. Znowu zimne. Ale to jest mniejsze, nie?
Mhm.
Weź mi przyłóż to na dłużej po całości do policzka, do twarzy. Czy to jest bryloczek od kluczy?
Nie.
Podpowiedź jakaś.
To jest metalowe.
Metalowe to jest. A do ust mi przyłóż. Łyżka.
<laughs> No widzisz? Dobra, chcesz mi jeszcze jedno zrobić?
No mogę tak, a nie, ale no ja nie mam pomysłu w takim razie. O Boże! Światło! Musisz mnie odblokować tu. Ło!
Wow.
Ło! Ło! Niech ktoś zatrzyma tą karuzelę śmiechu!
Karuzela śmiechu!
Dobra, mam.
No.
Już nie widzisz?
Nie.
Dobra. No zresztą.
To jest jajko.
Co za małpa jedna. Kuźwa, nawet nie zdążyłam się pobawić w ogóle, żal, nie? Nie podoba mi się, 2 na 10 daję temu challenge'owi.
Tak więc to był ten jeden z głupszych challenge, jaki...
Sztosik challenge.
Sztosik challenge ogólnie. Był głupi. Naprawdę, był głupi.
Nie wiem, co mam więcej skomentować, po prostu było głupi. Nie no, sztosik. Ada, rewelacyjny challenge żeś wybrała. Gratulacje po prostu.
No.
Nie no, dobrze, dobrze. Człowiek uczy się nowych rzeczy. Na przykład jak to jest mieć jajko na twarzy, nie?
No tak, no dokładnie.
No.
Tak więc...
Ale czekaj, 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 ile jest do ile? Ty, ja zgadłam wszystkie. <laughs> Teraz pójdzie takie We are the champion, my friend.
We are the champion, my friend.
W końcu! W końcu wygrałam challenge, nie, to jest teraz.
No widzisz, i przez debilny challenge udało ci się wygrać.
Aha, to co? To teraz sugeruję, że ja wygrywam tylko w debilnych challenge'ach, tak?
Nie!
Dobrze, dzięki, babcia. Ale żebyś miała świadomość, że ranisz moje uczucia, wiesz.
My się cieszymy, Majka wygrała i z tego powodu możecie dać łapeczkę w górę pod tym filmem. Możecie wpaść do Majki, zobaczyć inne szalone filmiki, które robi. I które i nasze Snapchaty.
I na nasze Snapchaty. Obowiązkowo. Snapchaty. Wbijcie na nasze Snapchaty. To może w końcu wytrzeźwiejemy. <laughs>
Tak więc my wam dziękujemy bardzo za oglądanie. Wpadajcie na Facebooka, Instagrama, Snapa. Subskrybujcie mój i kanał Majki.
Subskrybuj.
I to tyle. Widzimy się w kolejnych filmikach i pa pa!
Cześć!